Witajcie, witajcie. Tym razem pokażę Wam przepis na przepyszne wafle z mlekiem w proszku. Zapraszam Was do oglądania filmiku. Do przygotowania wafli będziemy potrzebować wafli, ja użyłam bezglutenowych, mleka w proszku, cukru, kakao, masło oraz mleko. Do rondla wrzucamy masło, wsypujemy cukier, kakao oraz wlewamy mleko. Całość podgrzewamy do momentu do połączenia się składników. Gdy całość nam się ładnie rozpuściło, odstawiamy do wystudzenia. Gdy już masa nam przestygła, wsypujemy stopniowo mleko w proszku. Masa może być ciepła, ale nie gorąca. Przygotowaną masą przekładamy wafle. Delikatnie dociskamy.
Wykładamy około 5-6 łyżek masy. Za każdym razem delikatnie dociskamy. Przygotowane wafle najlepiej jest czymś obciążyć, na przykład jakąś ciężką deską. Wafle odkładamy na minimum 2 godziny.